Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Cities Skylines. W dzisiejszym odcinku będę próbował osiągnąć sto tysięcy populacji, bo mamy już osiemdziesiąt tysięcy. Troszkę tam poza odcinkiem sobie poczekałem, tutaj to miasto się rozbu-, tutaj się rozbudowało i przybyło nam dużo mieszkańców. Więc yy, tak, tutaj sobie troszkę pousprawniałem yy, w ty-, ten wjazd, poprzebudowywałem troszkę ten wjazd, żeby było, yy, nie było korków ani nic, żeby mogli wszędzie wjechać. No i troszkę tu zaczęło to wszystko ładnie działać. Yy, tutaj dodałem dodatkowy wjazd, wyjazd, to znaczy, żeby tutaj mi się nie, nie wszyscy się nie pchali w to miejsce, tylko stamtąd, żeby sobie mogli wyjechać wcześniej. Yy, więc tak, w dzisiejszym odcinku planuję, na pewno musimy zbudować strefę yy, fabryczną, czyli prawdopodobnie zrobimy sobie tutaj, dobudujemy jeszcze yy, strefę rolniczą i zastanawiam się, czy nie zbudować tutaj po drugiej stronie autostrady yy, też strefy leśnej, bo i podłączyć się jakoś do tych yy, tutaj yy, podziem-, nawet tunelem podziemnym, podłączyć się tutaj do, do tych yy, stacji kolejowych, bo no, potrzebujemy przemysłu, a jednak nie chcę też tych biurowców samych stawiać, bo już nie mam zbytnio gdzie, no i będziemy musieli rozbudować sobie strefę mieszkalną gdzieś. Tutaj widzę, że się budują coraz ładniejsze, no to już są budynki na maksa zbudowane. Zastanawiam się, tylko że tu nie jest budowana, ta strefa nie jest budowana pod wiel-, wysoką zabudowę i obawiam się, że może być problem z, y, przepustowością dróg i tu by trzeba było wtedy bardzo dużo przebudowy zrobić. Więc tak, ja się, bierzemy się za, y, budowę tutaj strefy fabrycznej i w pierwszej kolejności i tutaj strefy fabrycznej, y, rolniczej. Więc tak, no zacznijmy sobie, nie wiem jak to jest wydzielone. No właśnie, musimy powiększyć ten, y, obręb, bo tu musimy sobie rozbudować to, więc budujmy, powiększymy sobie ten obręb i dobudujemy sobie tutaj drogi. Tu musimy poulepszać w pierwszej kolejności drogi, bo tutaj mamy jeszcze, y, polne drogi, jednym słowem, więc tu musimy sobie poulepszać je i lecimy sobie dalej. Więc tak, ja bym sobie stąd wyprowadził drogę dalszą. No, troszkę się najwyżej uszkodzi. Tu byśmy zrobili tak. Tutaj jakoś tak. Nie chciałem niszczyć yy, Coś takiego. Nie chcę na razie niszczyć linii, bo wiem, jak to wygląda. Później, żebym nie, nie zrobił tego, co zrobiłem już raz, że yy, uszkodziłem sobie linię i później miałem problem, bo całe miasto prawie padło. Więc tak, no tu już możemy sobie wyznaczyć strefę, yy, rejon przemysłowy, tylko yy, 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 yy. Dobra. Tu sobie zbudujmy rejon przemysłowy już, zaznaczmy. Tylko, kurde, gdzie to... Chwilkę nie gra, kilka dni nie grałem yy, właśnie w ten, yy, w Cities Skylines i już sobie pozapominałem dużo rzeczy. Tak, tu byśmy zbudowali tak, damy sobie yy, zwykły bym dał ten handlowy, żeby mieli tutaj też handel troszkę i resztę dajemy w, w ten sposób. Więc tak, tu byśmy mieli, tylko muszę sobie przyjrzeć się, czy aby na pewno tutaj jest wyznaczony teren. Yy, tak, widzę, że tu się budują już. Yy, wiecie, żeby mi się nie zbudował zwykły przemysł. No nie, to jest to, jest to, dobra. No i tu byśmy się podłączyli w drugą stronę, tu jeszcze bym troszkę zbudował. Jest tutaj strefa, wyznaczyłem tę strefę, dobra. Więc tu byśmy sobie zbudowali jeszcze kawałek tej strefy. W ten sposób może. I tu byśmy podłączyli się w ten sposób. I tu sobie zbudujemy jeszcze kawałek tej strefy. Tak. Tak. I w ten sposób. I tu damy sobie jeszcze taki kawałek, żeby jak najbardziej wykorzystać ten, ten teren. Potrzebujemy dosyć dużo tej strefy przemysłowej, dlatego też no już spadło trochę zapotrzebowanie na strefę przemysłową, no ale mimo wszystko chcę jej troszkę tutaj nabudować, żeby była. Rejony handlowe też są potrzebne, więc budujemy sobie tutaj przy tej drodze trochę. Zastanawiam się, bo tu bym mógł podłączyć się bezpośrednio do wyjazdu. Zawsze by to było troszkę mniejszy ruch na tej drodze tutaj, więc chyba tak zrobimy, że się podłączymy od razu do wyjazdu. Czekajcie, bo tu jest droga powrotna, jest w ogóle tutaj? Się tak zastanawiam.
Czekajcie. No właśnie, tu mamy wyjazd, tu mamy wy-, powrót, ale nie mamy na strefę. Yy, to dobra, to inaczej zbudujemy. Tutaj zbudujemy yy, dwukierunkową, zmienimy na dwukierunkową tę ulicę, żeby oni mieli też powrót tam. Więc tak, czekajcie, muszę tutaj sobie poprawić. Tak, wyjazd w tę stronę i tutaj powrót tak. O. I tak będzie chyba najlepsze wyjście, rozwiązanie. Oj, no i tutaj muszę jeszcze zaznaczyć, żeby wjeżdżali. Dobra, i tutaj sobie dobudujemy. Hmm, no też by pasowało dwukierunkową dać. W sumie. Więc damy też dwukierunkową. Mm, mm, mm. Dobra, polecimy sobie stąd. Może w ten sposób. I dobra, i teraz tak. Yy, to są w sumie jednopasmowe, więc wyznaczę sobie szybko tylko, yy, żeby wiedzieli, jak jeździć. Tutaj możemy jechać tylko na wprost, tu możemy jechać tak i tu możemy jechać w tę stronę. W prawo nie ma jazdy żadnej. I tutaj możemy jechać tak, tutaj możemy jechać tak i tak i tu możemy jechać tylko w tę stronę. Dobra, więc to by było. Tu się zaraz sam prąd podłączy. Aha, woda. Tu nie mam rozprowadzonej do końca wody. W ten sposób i tutaj podłączymy się tak. Tutaj wodę mam, tu się zaraz prąd sam podłączy. Więc tak, tę te strefę byśmy mieli. Tu już spadło zapotrzebowanie. No tu bym, może byśmy tu trochę rejonu handlowego dobudowali. Wysokiej zabudowy? No dajmy wysokiej, zawsze to mniej będzie zapotrzebowania. Dobra. W ten sposób bym to zrobił. Chociaż nie, może tu bym przy głównej drodze, żeby mi nie stawali, to bym to usunął jednak. Tutaj bym usunął to, żeby mi nie stawali przy głównej drodze, bo tu jest przelotówka, więc żeby nie było korków jakichś dziwnych. Jak tam stoimy z prądem? Prądu jeszcze mamy, woda jest git, dobra. E o, odpady widzę, że tu zaczyna nam się robić problem, więc musimy dobudować troszkę. Dajmy na ze cztery spalarnie.
Niech to się nam tu podłączy. Tak, tu mamy rejon. To już nam się zabuduje. Tu będę musiał dobudować sobie... No tu zrobiłem takie, żeby nie obciążali mi tego ronda tak bardzo. To mogą tu odbijać, jak chcą jechać na autostradę, mogą tu odbijać bezpośrednio wcześniej, żeby nie wjeżdżali już na to rondo, bo to rondo jest głównie do tego miasta, rozjazd na to miasto. Tu widzę, że w miarę się to ogarnęło wszystko. Więc tak. Lecimy teraz z tym przemysłem tutaj. Tylko tak, tu muszę się pomyśleć, jak zbudować ten, żeby nie budować drugiego zjazdu, to od tych będę chciał wypuścić drogi jeszcze rozjazdowe, więc widzimy się za sekundkę, jak ja sobie to zbuduję. Dobra, tutaj strefy fabryczne mamy ogarnięte. Tu zrobiłem sobie ten dojazd do tego, do tej stacji kolejowej. No musiałem niestety tak pociągnąć. Tu może kiedyś coś będziemy budować, to będą od razu, będzie od razu połączenie pod stację kolejową. Więc tak, no teraz musimy pomyśleć, gdzie budować yy, kolejne strefy mieszkalne. Zastanawiałem się tutaj wykupić ten kwadracik i tu po prostu lecieć z tymi strefami mieszkalnymi, bo tu już mam auto, jakby autostradę taką podziemną, puszczoną stąd, więc bym mógł tutaj sobie po prostu odjazd zrobić i... Ale zastanawiałem się, bo tu mógłbym podłączyć się jeszcze, zrobić po prostu tędy wjazd, bo tu jest przejazd, to bym tu był wjazd, a tu by był po prostu wyjazd na te z powrotem. I byśmy mogli zrobić tutaj taką strefę, małą, niewielką strefę yy, mieszkalną. Więc tak, ja bym tutaj zrobił w ten sposób. W sumie tu bym mogli zrobić prostą linię. Poczekajcie, ja bym sobie zrobił najpierw chyba tę drogę, żeby mi później nie wyszło jakieś nieoczekiwane rzeczy. W sumie tu bym mogli w ten sposób się podłączyć nawet. Myślę, że dwa pasy wystarczą. Więcej raczej nie będzie potrzebne. Tu bym zrobił jakiś łuczek. Ogólnie sobie zainstalowałem Movita, żeby troszkę poprawiać te drogi, bo no powiem wam, no ładniej będzie wyglądać przynajmniej. No to też możemy w sumie zrobić tak. Widzicie, o tak jak tutaj sobie troszkę poprawiałem te drogi, żeby one jakoś wyglądały, nie były takie połamane, bo to z automatu się łamią te drogi. Więc no tak, tak to wygląda. O, widzę, że zapotrzebowanie znowu na przemysł się zrobił, nie wiem skąd. Mamy osiemdziesiąt pięć tysięcy mieszkańców, więc myślę, że będzie dosyć... Aha, stop. Strefa. Zapomniałem strefę wyznaczyć. Jakby to był przemysł ogólny, a ja nie chcę tutaj przemysłu ogólnego, tylko ten yy, z drewnem. Tu mogę sobie od razu wyznaczyć większy, bo tu na pewno będziemy w drugą stronę szli z tym przemysłem.
Może, może tu kawałek będzie budow-, tu będzie, może zbudujemy jeszcze kawałek mieszkalnej strefy. No ale to się jeszcze okaże. I czekajcie, wyznaczę sobie strefa leśna. Dobra. Teraz mogę znaczyć dopiero. Więc lecimy sobie. Ja sobie postawię tu jeszcze kilka sklepów handlowych. Oczywiście, tak jak mój sposób jest, myślę, że to jest dobry sposób na brak korków w mieście. Jednokierunkowe po prostu strefy, główne drogi jednokierunkowe, żeby były. I wte-, tu damy wysokiej zabudowy chyba. Czekajcie, bo muszę sobie odznaczyć. Tu dam wysokiej zabudowy. Chociaż nie, niskiej zabudowy, bo nie będzie ładnie wyglądać taki wieżowiec w środku lasu. Więc tak sobie zrobimy. I tu może bym jeszcze dał kawałek strefy handlowej. Więc tak, no tu mamy ogarnięte. W sumie tu też bym mógł troszkę dorzucić strefy handlowej gdzieś. No dajmy tutaj kawałeczek strefy handlowej. Dobra, nie wiem, czy tu musimy mieć jakieś... Więc ja puszczam czas, niech to leci pomału. Bo chcę osiągnąć te osiemdziesiąt, te sto tysięcy mieszkańców, więc musimy tę strefę mieszkalną wybudować, żeby przybyło nam mieszkańców. No tu na razie prąd jest podłączony, no będę musiał to odłączyć później. Nie wiem, bo w komentarzach mi ktoś pisał, że tu będę potrzebował prądu, bo będzie duże zainteresowanie lotniskiem, ale właśnie ja nie widzę w ogóle tutaj zainteresowania lotniskiem, to jest najgorsze. Że tym lotniskiem praktycznie nikt się nie interesuje, nie wiem dlaczego. Nie wiem, czy może dlatego, że to jest podstawowa wersja gry, a nie yy, D L C. No niby coś tu pasażerów przyjeżdża, widzę. pięćdziesięciu, no i sześciu leci. Widzicie, sześciu tylko chce yy, stąd lecieć, więc no nie wiem. To się okaże. Więc tak, dobra, zrobimy sobie te strefy. Tę strefę mieszkalną. Tutaj nie będę dużo biuro, biurowców robić. Zrobimy jakąś jedną, jedną handlową i reszta będzie wszystko mieszkalne. Tam jakoś cieniutko, cieniutki pasek zrobię tylko biurowców, żeby oddzielić. Tu ma, no, zróbmy czteropasmową drogę. Zastanawiam się, czy jest sens robić tu... Nie, jednokierunkową też zrobimy. Yy, tylko że... No dajmy dwupasmową, może wystarczy.
Ja się, bo chodzi o to, że nie chcę yy, robić dwukierunkowej, bo są problemy po prostu z tymi, z yy, korkami na drogach później. I stąd będę mógł sobie już dwukierunkowe robić. Więc tak, tutaj sobie teraz wejdziemy już nor- tylko normalne dwukierunkowe z, a zróbmy z drzewkami. Tu byśmy zrobili sobie wjazd. E, tak. Dotąd. Tutaj zrobimy mały łuczek. Tak. Zrobimy takie aby dwie, dwie strefy. Jedna, pod, żeby były po prostu dwie różne dwie różne strefy, żeby nie było takiego dużego natężenia na skrzyżowaniach. Więc tu sobie pojedziemy, tylko tu sobie już zrobię proste linie. Zrobię, będą po prostu dwa skrzyżowania. Kurde, wyłączyłem przecież przyciągania, a dalej mi przyciąga. Nie wiem, o co chodzi. Zrobimy takie dwa, takie o, dwie proste. Troszkę nieładnie wyszło, no ale przecież mam tego Movita, jeszcze się nie przyzwyczaiłem, że mam Movita i mogę. No tylko, że cała linia będzie wtedy krzywo. To nic, się poprawi troszkę. Tak. No i właśnie to jest to, że mogę, mogę sobie przesunąć troszkę drogę, nie muszę idealnie od razu zbudować. I poleciała mi myszka. A myślę, że może być. No to nie chodzi, nie chodzi o to, żeby było wszystko idealnie. I tu zrobimy sobie po prostu drugi wjeździk. Tak. W ten sposób. I tu pojedziemy znowu linią prostą. I odbijemy sobie łukiem do tej drogi. Bo chodzi o to, że im mniej skrzyżowań, tym mniej korków po prostu. I dlatego chcę, nie chcę robić bardzo dużo. Tu bym w sumie nie podpinał się chyba do głównej. W sumie tu będzie wyjazd tylko. Raczej nie będzie jakiegoś wielkiego natężenia ruchu. Dobra. Tu muszę poprawić ten prąd, bo zaraz mi miasto się wyludni. Tak, tak i tak. Bo zaraz to widzicie, o już jest, już był problem. Więc tu muszę się jakoś podłączyć, dru drugą linię awaryjną muszę dorobić. O właśnie, tutaj sobie pojedziemy i tu podepniemy się tak. Bo później jak się jedna linia zerwie, to zawsze jest druga awaryjna, która doprowadzi prąd. A tak to jest problem. Dobra, lecimy sobie z tymi strefami, więc tak. Gdzie by tu zrobić strefę handlową? Ja bym zrobił tutaj przy drodze po prostu głównej.
Nie to. Ojej, nie to. Co ja robię? Tu bym sobie zrobił po prostu strefę y, handlową. Dobra, mamy osiemnaście minut odcinka. Ja tu wyznaczę tę strefę, poczekam, aż to się rozbuduje i zobaczymy, czy uda się osiągnąć tą strefę już sto tysięcy mieszkańców, więc widzimy się za chwilkę. Dobra, widzę, że tu mam błąd. Ta stacja kolejowa blokuje mi cały ruch kolejowy. Nie wiem dlaczego właśnie. Widzicie, już cały drugi raz odblokowałem ruch yy, i znów jest to samo. Tu już jest zakorkowane, tu jest zakorkowane. Zaczyna się korkować cały ruch kolejowy. Więc no będę musiał zmienić plan. Ostatnia kratka do wykupienia mamy. No ale muszę wykupić to, żeby połączyć tą stację kolejową bezpośrednio z yy, tym tutaj, o, bezpośrednio do wyjazdu. Bo inaczej będę miał tragedię cały czas na, na tej, przez tą stację. A ona jest potrzebna, bo znowu mi korkuje ulicę inaczej. Więc no niestety troszkę mało będzie miejsca na budowę. No ale co zrobimy? trzydzieści trzy tysiące, dobra. I więcej chyba kratek nie możemy zakupić. Chyba że ściągnę moda na yy, większą ilość właśnie kratek. Więc tak, no dzisiaj nie, nie uda nam się jednak osiągnąć y, tych y, stu tysięcy mieszkańców. No ale myślę, że dosyć dużo zrobiliśmy na tym odcinku. Spróbujmy to odkorkować w ten sposób. Dobra, czekajcie, tak wezmę. Usunę sobie ten pociąg. Tylko tak, tu nie mogą mi wjechać pociągi, bo nie wiem dlaczego. No właśnie, o to chodziło, żeby się coś odkorkowało. Coś tu się zaczyna robić. Czekajcie, jeszcze usunę sobie tego ze skrzyżowania. No i ten da tutaj dalej wjeżdżają. Czy oni będą chcieli jechać w tamtą stronę? No ja tu walczę cały czas z tymi pociągami, dobudowuję linię. No tu jeszcze dobudowałem taką jakby obwodnicę, żeby omijało mi te stacje. Jak wyjeżdżają sobie w tę stronę, żeby omijały stacje. No może to się odkorkuje trochę. Zaczyna właśnie się tu robić problemy. Zaczynają się robić właśnie problemy z tymi pociągami, bo strasznie dużo ich jeździ, no bo jednak stacje kolejowe są mega wydajne. I dużo, dużo mniejszy ruch mam na, yy, na drogach dzięki temu. Więc tak, no nie uda nam się, prawie dziewięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Tutaj się powoli to rozbudowuje. No ja to zbudowałem, myślę, że zadowolenie mieszkańców powinno być dobre.
Tutaj troszkę ze strażą. No ale to straż jest, więc powinno być git. Tutaj szkoły postawiłem. Tylko tak, biblioteki publicznej nie stawiałem, bo po co, kurde, no ona jest, nie, widzicie, mamy y, trzysta pojemności, a trzydzieści osiem osób bierze, z w ogóle tam jest. Nie wiem dlaczego tutaj jest, są niezadowoleni z y, szkół, skoro szkoły im postawiłem i mają miejsce, jest miejsce w szkołach, więc nie wiem, o co chodzi właśnie z tym. No uniwersytet, no to będę musiał tu zrobić połączenie do uniwersytetu znowu, żeby miał, mieli dostęp. Mm, tu muszę ogólnie do, będę musiał dobudować jeszcze uniwersytet jeden i pewnie będziemy działać w innym miejscu jeszcze z uniwersytetami. Tu widzę, że... Co jest? Problem z wodą? Aha, roz-, nie podłączyłem prądu. Tak. Tak. Dobra, powinno być git. Dobra, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie, trzymajcie się, cześć.